Tresuj z Bogiem.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Tresuj z Bogiem. Drodzy Państwo, tematem dzisiejszego odcinka będzie odpowiedź na ostatnio zadane pytanie pod jednym z ostatnio wrzuconych odcinków, co za wstęp, mianowicie w jaki sposób koncentruję uwagę owczarków niemieckich na sobie. Jest to bardzo ważne pytanie. Ja najczęściej nie odpowiadam na pytania odcinkami, natomiast bo bardzo często jest niestety tak, że to pytanie nie odzwierciedla problemu, czy też może być przeze mnie inaczej zinterpretowane, czy też inaczej mówiąc, może być nawet przez zachowanie psa, przez samego właściciela psa bardzo błędnie, negatywnie interpretowane. I dzięki temu nie staram się e, udzielać błędnych informacji, błędnych, udzielać błędnych, e, czy no, udzielać błędnych informacji. No to jest, to jest w ten sposób. Chyba tam wydrę dziewczyny wyczuły. <clears throat> Ale one są bezpieczne. Natomiast sama koncentracja psa na właścicielu jest tak ważnym zjawiskiem. Dzięki temu zjawiskowi jesteście w stanie, drodzy Państwo, wystresować psa. Jesteście w stanie oczekiwać od psa wykonywania jakichkolwiek komend, no bo bez tej koncentracji nie byłoby tej współpracy, więc postanowiłem zrobić o tym osobny odcinek. A przekonaniem do tego, aby zrobić o tym osobny odcinek, który po raz kolejny nie będzie jakąś tam typową tresurą, pokazaniem tresury, ale e, zwykłą pogadanką. Natomiast bez tego, bez tej czynności nie jesteście w stanie osiągnąć nic. A moje doświadczenie jest niestety takie, że bardzo często jestem e, świadkiem właścicieli z psami, które to w ogóle nie zwracają na swoich właścicieli najmniejszej uwagi. Kompletnie nie istnieją właściciele dla wielu owczarków niemieckich i o zgrozo te psy bardzo często to są już psy, które powinny śmigać jak kurwa szwajcarski zegarek. One mają już rok, mają półtorej roku, mają dwa lata i niejednokrotnie dostają właściwie, e, nie mają właściwie żadnych momentów, które pozwalają im się skupić czy współpracować z właścicielem. I Guinness, wszystkim rekord, nie Guinness w sensie piwo, tylko rekord Guinnessa. To jest absolutnie, powinniście, drodzy Państwo, który, którzy takie osiągi macie, że pies się na was nie koncentruje. Jeżeli macie go od szczeniaka, to ja przyznaję wszystkim osobiście rekord Guinnessa. To jest niewyobrażalne dla mnie. Nie potrafię sobie wyobrazić, że można coś takiego osiągnąć, a ja to obserwuję nagminnie. Właściwie często mam wrażenie, że te psy, drodzy Państwo, to są jakieś psy błąkające się e, przy drodze. Jedzie sobie ktoś, zgarnia takiego psa, wrzuca do bagażnika i go przywozi, mówi, o, to jest mój owczarek niemiecki, um, proszę powiedzieć, jak mam doprowadzić do tego, aby się na mnie koncentrował, czyli w ogóle cokolwiek od tego psa wymagał. Pozwolę sobie ten temat rozbić na dwa etapy, czy też dwubiegunowo go opisać. Mianowicie pierwszym etapem byłoby to wspólne życie, codzienne życie, które również jest cholernie ważne, czy jest w stanie e, ułatwić. Codzienne życie ułatwia nam, powoduje to, że możecie z psem budować fantastyczną relację, powodować to, że się skoncentruje. A za oj, good girl! Natychmiastowa reakcja jest bardzo ważna. Gloria, come, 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 good girl. Każdy pies, Sandy to jest babcia, Sandy ma swojego patyka i niech już takiego patyka się tam bawi. Sandy, zostań, ty nie będziesz do tablicy wy, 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 wywoływana z racji wieku, masz emeryturę. Natomiast, e, natomiast e, drugi etap to będzie sam etap tresury. W jaki sposób doprowadzam do tego, że psy e, podczas tresury koncentrują się na mnie. Negrita, leżeć. Leżeć. Goody girl, wolna, Negrita wolna. That's a good girl. E, a Negrita ogólnie jest w ciąży, ma takie humory jak typowa Polka po ukończeniu, powiedzmy, dwudziestego ósmego roku życia, bo wtedy Polki zaczynają być e, strasznie temperamentne, takie z rzędy w sensie. I Negritka jest też teraz taką, chodź na Negritkę, come, leave it, come, leave it, come, come, leave it. That's a good girl. E, come. Widzicie, to jest kwestia patyka. Ale to ja decyduję, Negrita, kto patykiem się bawi, a kto nie, prawda? Negrita jest w ciąży z przecudownym psem. Przecudownym psem. Wolna, Negritka, wolna. Codzienne życie, e, jeżeli posiadacie psa owczarka niemieckiego od szczeniaka, codzienne życie tegoż psa powinno mu się kojarzyć, czy powinniście Państwo zadbać o to, żeby dostarczać takiemu psu jak najwięcej pozytywnych emocji, pozytywnych wrażeń i pozytywnych skojarzeń z Państwem związanych. Wszystko, co wykonujecie z psem, musi mu się właśnie z tym kojarzyć, aby pies nabrał do Państwa zaufanie. Jeżeli ktokolwiek z osób, które są zwolennikami szkoły współczesnej, błędnie myśli w ten sposób, że szkoła, która, nie wiem, ja reprezentuję, czy była jak gdyby szkołą yy, pff, obowiązującą przez bardzo długi okres czasu, jeżeli te osoby myślą, że my bazujemy na bólu, na negatywnych wrażeniach, to się kompletnie mylą, bo wierzcie mi, że z psem nie, nie da osiągnąć się nic, nie da się nic od psa wyegzekwować, jeżeli ten pies będzie się was bał. Pies nie może bać się właściciela, to jest kurwa podstawa. Jeżeli te, jak słyszę te osoby, które twierdzą, że owczarek niemiecki, który jest z policji szukający trupów, jest karmiony trupami, bomb, szukający bomb, jest karmiony bombami, A jeżeli ma być odpowiedzialny za szukanie narkotyków, to dostaje codziennie zastrzyk z hery, czy nie wiem, co się tam, heroinę chyba też się wstrzykuje, no to mnie szlag jasny trafia. Wszystko, co w naszej szkole, w mojej szkole jest podstawowym działaniem, opiera się na pozytywnym skojarzeniu psa. To głaskanie, to myzianie psa, ten ra-, ta radość językiem ciała, którą bardzo często e, podczas wspólnej zabawy wykonujemy, jest dla psa, jest dla psa po prostu takim bombardowaniem pozytywnymi emocjami, które potem są bardzo ważne w etapie szkolenia. Aska, wchodzisz na drzewo? Natomiast różnica, różnica, która powoduje, moim zdaniem jest różnicą kluczową, która powoduje to, że owczarki niemieckie, które są e, ofiarami w szkoły współczesnej, nie koncentrują się na właścicielu, wynika z jednej podstawowej różnicy między szkołą współczesną a szkołą, którą reprezentuję między innymi ja. Różnica ta polega na tym, że ja informuję swojego... Daj tutaj się napić. Ja... Wolne, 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 ks, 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 wolne, wolne. Oj, oj. Ja informuję swoje psy, czy ich zachowanie w danym momencie jest właściwym zachowaniem, czy też zachowaniem, które powinno być karcone. Jeżeli zachowanie jest właściwe, psy dostają nagrodę. I tym samym różni-, tutaj nie ma różnicy między szkołą współczesną a moją. Psy dostają nagrodę. Oczywiście szkoła współczesna zafasz-, sfaszeruje takiego psa jakimiś nar-, narkotykami, e, smakołykami. Niejednokrotnie, kurwa, w takim składzie, że to narkotyki mogłyby być. Natomiast e, te smakołyki e, już pozostawmy na stronie. Chodzi o sam fakt nagrodzenia psa. Natomiast szkoła współczesna, tutaj nigdy się z nią nie zgodzę i będę walczył z tymi głupkami do usranej śmierci, dlatego że jeżeli ktoś mi mówi, że zachowanie owczarka niemieckiego w momencie, kiedy robi coś, co jest niedopuszczalne, powinno być ignorowane, to mnie szlag jasny trafia. Nie, nie możecie ignorować. Pamiętajcie, że każde zachowanie negatywne psa musicie również psu wyjaśnić. Musicie również psa poinformować o tym, że zachowuje się nienaturalnie, bo to jest nasz świat. My stworzyliśmy świat, do którego wzięliśmy psy. Psy nas nie wzięły do swojego świata, jest kompletnie odwrotnie, więc to my musimy im dać jasne sygnały, co mogą robić, a czego robić nie mogą. I to jest bardzo podstawowa kwestia. Natomiast wszystko to, co jest związane z pozytywnym zachowaniem i jest przez Państwa nagradzane, powoduje to, że pies potem łatwiej się na Was koncentruje. Natomiast jeżeli nie dacie mu, jeżeli nie ukażecie psa w momencie negatywnego zachowania, czy to będzie kara głosowa. I tutaj musicie, drodzy Państwo, sami decydować. Bardzo Was serdecznie proszę, bo w tych czasach nagminne przekazywanie błędnych informacji jest po prostu psz, czymś normalnym. Te wszystkie fora, zresztą z jednego forum mnie już wyjebali, na drugim forum już nie zaglądam, bo mnie po prostu szlak trafia, że osoby, które nie mają zielonego pojęcia, wypowiadają się w tak błędny sposób i, i tak błędnie interpretują zachowanie owczarków niemieckich, że nawet ostatnio kłóciłem się z jakąś panną z Niemczech, w, która mieszka w Niemczech przez półtorej godziny i tradycyjnie te osoby, które się ze mną kłócą, potem kasują te wszystkie komentarze, a ja też stwierdziłem, że nie będę kopał się z koniem, e, bo to nie ma najmniejszego sensu, tylko bardzo was serdecznie proszę, przy tym właśnie natłoku tych debilizmów, przy przekroju informacji, które różnią się od siebie w sposób diametralny, a dotyczące tego samego tematu. Ja was bardzo serdecznie jeszcze raz proszę, abyście mniej czytali, mniej się uczyli, więcej czuli i więcej myśleli. Eee, Bo owczarek, wierzcie mi, owczarkowi jest nierówny. I teraz jeżeli ja mam y, koncentrację y, wywołać na psie Negricie a Asie, to to jest niby ten sam proces, ale nie mogę na przykład użyć barwy głosu karzącej, czy, przepraszam, inaczej powiem. Jeżeli chodzi o nagradzanie psa, Negritę i Asę mogę zrobić, nagrodzić w ten sam sposób. Natomiast sam proces karania psa, nie można tego szablonowo gdzieś napisać w książce, bo na przykład na Asę wystarczy tylko i wyłącznie podniesiony głos, podniesiony ton głosu. Ten pies z automatu rozumie, jeżeli ja się uniosę, czy też uniosę swój głos, ten pies z automatu rozumie, że robił coś źle. Natomiast są psy bardziej temperamentne, bardziej e, charakterne, którym w głos, barwa głosu nie wystarczy i trzeba dać lekkiego klapsa. Natomiast, przepraszam, trzeba dać lekkiego klapsa. Natomiast tutaj musicie Państwo interpretować takie sytuacje sami. Jeżeli nie będziecie i psa informować jasno, przez, w jasny sposób, w jaki, w jak, jaki jest najlepszy e, sposób informowania go o tym, jak ma się zachowywać, dzięki wa- waszemu zachowaniu oczywiście. Jeżeli go nie będziecie karać, jeżeli go nie będziecie informować o tym, że zachowuje się negatywnie, pies nie będzie się na was koncentrować. Przestaniecie być w jego oczach kimś, przestaniecie być kimś ważnym, kimś, kto go, kimś, kogo on powinien słuchać i kimś, przestaniecie być kimś, kto przewodzi tym, że zwierzęciem. I to jest, drodzy Państwo, negatywne działanie szkoły współczesnej, która powoduje właśnie to, że pies się nie koncentruje kompletnie. Psy spuszczone ze smyczy mają jak gdyby w poważaniu swojego właściciela. A właśnie wtedy, kiedy pies jest spuszczony ze smyczy, jest w otoczeniu zewnętrznym, czyli nie w domu, powoduje to, że czy, czy, czy ta sytuacja jest tym wyznacznikiem, czy pies jest dobrze ułożony, czy też nie jest dobrze ułożony. Negritka wchodzi na drzewo. Nie. Natomiast jeżeli chodzi o, czyli reasumując, reasumując, e, bardzo ważna jest pozytywne przekazywanie psu, czy też pozytywne emocje, które dostarczane są psu poprzez nasze zachowanie, poprzez wspólne życie, ale też informacja psu, psa w, w momencie, kiedy zachowuje się Negrita, nie wolno. O. Informacja, jeżeli zachowuje się negatywnie, jest bardzo istotna do tego, aby pies was szanował, poważał i na was się dzięki temu potem koncentrował. Asa, kom. Każda reakcja powinna być natychmiastowa u psa. Natomiast barwa głosu podczas tresury jest, czy też barwa głosu to jest podstawowe narzędzie u mnie, koncentracja u psa dzięki barwie głosu. I potem oczywiście Negrita, chodź no tu, Negritka, chodź no, Negritka, ej, Negrita, kom, widzicie? Barwa głosu. Ona patyk pilnuje i... E, natomiast zostań tu, Negrita. Zostań. U mnie bardzo ważne jest, oprócz barwy głosu, koncentracja samą dłonią. Łapa w moim przypadku, nie dłoń, jest cholernie pomocna. Negrita. Taki gest zrobiłem, nie wiem, czy było widać. Negrita wolna. Natomiast sama ta ręka jest czymś, co jest bardzo pomocne. Bo oczywiście głos omawiałem bardzo często, natomiast jeżeli chodzi o rękę, to drodzy Państwo, ręka... Angela, come, Angela, come, Angela, stop! Stop! Good girl. Angela, oh shit. Angela, siad. Angela, ej, Angela, siad. Angela, siad. Good girl. Good girl. To jest coś, co jest bardzo, bardzo pomocne, ta właśnie łapa, e, dlatego że e, jakoś jest wpojone w naszej wspólnej współpracy z psami, że ta dłoń oprócz tego, że karmi, sprawia przyjemność poprzez głaskanie, jednocześnie jest takim narzędziem informującym, co pies ma w danym momencie zrobić. I tak jak niejednokrotnie mówiłem, najpierw jest ten głos, potem jest ta dłoń, która jest jednocześnie z głosem wdrażana i potem można psa, e, czy też można wyegzekwować od psa komendę, która kompletnie jest niewerbalna. Możecie dłonią, łapą, przepraszam, że musicie to w kamerze taką łapsko widzieć, ale z łapa rolnika. O, <clears throat> I generalnie tym sobie, tym sobie pomagajcie. Pamiętajcie, że dłoń, która jest e, narzędziem podającym smakołyki, przestaje spełniać swoją, przestaje spełniać swoją funkcję informującą, przestaje swoją, spełniać funkcję wymagającą, dlatego że ta dłoń będzie potem niestety zredukowana tylko i wyłącznie do czegoś, co podaje karmę, czy też smakołyk. I to jest również destrukcyjne, bo pies przestaje być na takie czynniki, czy też przestaje być na takie sygnały skory do współpracy. Przestaje być, staje się obojętny na takie sygnały. I tego nie możecie, drodzy Państwo, robić. Żadnych kurde smakołyków, bardzo Was proszę. A najważniejsze jest to, abyście do psów podchodzili indywidualnie i sprawdzali, co działa, czy nie działa. Jeżeli na przykład pies w jakiś tam zapach się e, wgłębi, bo to są bardzo częste sytuacje, kiedy pies wyjdzie gdzieś na spacer i jest jakiś zapach, który go hipnotyzuje, powoduje, że pies nie jest w stanie się oderwać od tego zapachu. To możecie próbować różnych głosów. Gwizd jest bardzo istotny. Psy reagują na gwizd. Psy reagują na różnego rodzaju sytuacje, czy też dźwięki typu tego rodzaju dźwięki. Dźwięki, które go w pewien sposób od razu zwracają na, u psa uwagę, czy koncentrują uwagę psa na państwie. Więc obserwujcie, analizujcie swoje psy. Nie czytajcie książki, która mówi, że jest taki i taki szablon, bo pamiętajcie, każdy pies jest inny. Ja mam tych pięć psów, do każdego psa podchodzę inaczej. Gdybym robił to szablonowo, nie osiągnąłbym takich rezultatów. Kiedy pies do mnie jakiś przyjeżdża, pierwsze co robię, to poznaję tego psa, próbuję poznać tego psa, jego charakter, jego zachowanie, co na niego działa. Na jednego psa będzie działało to, że koncentrację można uzyskać dzięki temu, że ma się patyk w łapie, dzięki drugie, jeżeli chodzi o drugiego psa, e, piłkę, czy jakiekolwiek inne, czy jakąkolwiek inną zabawkę i wy musicie kombinować, analizować w swojej głowie to, co jest, to, co jest najlepsze i to, co działa w danym momencie. I potem dostosowywać dalej. Jeżeli chcecie mieć psa dobrze wytresowanego, podchodźcie do niego indywidualnie. Nie wolno... Negrita, ty mendo skończona. Nie wolno psa takiego jak Asa karać klapsem, bo zniszczycie relację, ale nie wolno takiego psa jak Negrita nie, klap, nie, nie karać klapsem, bo będzie miała w dupsku. Więc tutaj te kwestie są cholernie, cholernie istotne, ale najważniejsze, co musicie pamiętać, to jest to, żeby ignorować szkołę współczesną, która mówi o ignorancji, która mówi o ignorancji w momencie, kiedy pies negatywnie się zachowuje. To jest kompletny debilizm, jest to zachowanie, podejrzewam, bardzo bliskie jakimś takim ruchom feministyczno-pedalskim, L G B T-owym, które wymyśliły sobie, że piesek, kiedy się na niego, kiedy na niego się podnosi głos, czy daje klapsa, to cierpi i wdrażają takie debilizmy w życie. Natomiast wy bądźcie oporni na to i dzięki swoim obserwacjom i swoim działaniom i swoim interpretacjom zachowania psa i jego charakteru dostosowujcie swoje zachowanie do psa. Także dziękuję bardzo. Pamiętajcie, mniej czytajcie, mniej, mniej się uczcie, więcej myślcie, więcej czujcie. Jak ktoś śpiewał dezerter, ja oczywiście tego nie wymyśliłem, bo niby jak. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.